Rozmawiam z panem Wojtkiem Bokłago, nie z panem, tylko z tobą. Ja cię bardzo lubię i znamy się z Lwowa.
Bardzo mi miło.
Wojtku, ty jesteś organizatorem tego wydarzenia, tego cudownego wydarzenia w Białymstoku. Muszę powiedzieć, że Wojtek Bokłago jest projektantem, ma za sobą 20 projektów międzynarodowych, również w Holandii, również w Paryżu, a tutaj w Białymstoku zajmujesz się organizacją tak pięknych wydarzeń i oczywiście szkolisz młodych projektantów. Opowiedz nam coś o tym.
No bardzo mi miło, że zechciałaś przyjechać do Białegostoku na nasz inny wymiar mody. Staramy się od lat nie tylko promować Białostoczan na arenie mody w Polsce i za granicą, ale zapraszamy też projektantów z krajów Partnerstwa Wschodniego. Szczególnie cenimy ten design wschodni, bo jest bardzo świeży, jeszcze nieodkryty w Polsce i na Zachodzie. Można naprawdę interesujące kolekcje obejrzeć, znaleźć inspirację. A mój skromny wkład to kolekcje, które prezentuję od pewnego czasu, to wykraczają poza standardową modę. To zazwyczaj są wydarzenia powiązane
Ze spektaklem, to co zauważyłam, to jest teatr.
na przestrzeni teatru przede wszystkim. Tutaj ubiór może nie jest aż tak istotny, tylko istotne jest przesłanie, całość zamknięta. Stąd multimedia, taniec, ostry makijaż.
I to jest cudowne. Wojtek zakończył pokaz swoim spektaklem teatralnym. A co się stało, że inspiruje cię teatr?
No, od wielu lat bardzo lubię teatr i uważam, że moda urosła do rangi sztuki, tak jak zresztą teatr jest sztuką. I myślę, że te dwa światy połączone dają znakomity efekt.
Tak, to prawda. Modę trzeba kochać, modę nie trzeba rozumieć. Każdy rozumie ją po swojemu, tak jak rozumie się sztukę, prawda?
Absolutnie. Moda przede wszystkim powinna inspirować. Nie naśladujmy ślepo mody, bo moda czasami może nas zapędzić w kozi róg, ale generalnie starajmy się inspirować.
Tak, <laughs> ja to zawsze też mówię.
Te inspiracje są na różnych przestrzeniach. Przestrzeni muzycznej, teatralnej, malarskiej, filmowej.
Ale chodźmy na pokazy, śledźmy, co jest modne, to jest ważne i potem sami wyciągajmy wnioski i wybierajmy dla siebie to, w czym czujemy się najlepiej. Wojtku, ja ci serdecznie dziękuję. Ja jestem zachwycona twoim spektaklem.
Bardzo dziękuję.
Naprawdę bardzo ciekawy spektakl. Wszyscy byli ubrani na biało, ale te kreacje, w których występowali aktorzy, stworzyłeś ty.
Tak, zostały zaprojektowane na to wydarzenie. To jest druga odsłona mojego projektu. Pierwsza dotyczyła Czarnego Anioła i postacie były zupełnie W czerni poruszające się, całe czarne. A teraz była odsłona biała, świeża. Jeszcze mam trzecią odsłonę, ale to Państwu jeszcze nie zdradzę.
To będzie w przyszłym roku czy za kilka miesięcy?
Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku.
Dziękuję, Wojtku, serdecznie, dziękuję.